Cześć! Z tej strony Bartłomiej Dorożyński, zapraszam Was na kolejny odcinek z serii na temat żywienia i suplementacji w piłce nożnej, który jest realizowany w ramach Akademii Świadomego Rodzica. Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić tematowi przygotowania żywieniowego do meczu. A do przygotowania tego odcinka zmotywowało mnie ostatnie spotkanie z młodymi adeptami piłki nożnej, które miałem odbyć właśnie w tym tygodniu. I padło właśnie takie pytanie w kontekście tego, jak przygotować się lepiej do meczu i postanowiłem, że ten temat po prostu rozszerzę tak, aby każdy miał do tego dostęp. Jeżeli chodzi o planowanie żywienia, które ma przygotować nas do meczu, to musimy to zaplanować przynajmniej na dzień wcześniej. Powinniście zwiększyć swoje zwyczajowe spożycie węglowodanów, tak? Czyli ta porcja chociażby makaronu, ryżu, kaszy, którą sobie nakładacie na talerz, powinna być większa. Jeżeli bierzecie do szkoły kanapki, weźcie sobie na przykład o dwie więcej. Możecie sobie dołożyć szklaneczkę soku do posiłku, czy też wziąć kilka biszkoptów jako formę przekąski. Ten dzień rządzi się swoimi prawami, więc w tym dniu możemy sobie pozwolić na troszeczkę więcej, na pewne słodkie grzeszki, które mają nas przygotować do meczu. Natomiast jeżeli rozgrywasz mecz wcześnie rano, to musisz zadbać bardzo mocno o to, co zjesz na kolację. Ja zazwyczaj polecam makaron w różnych formach, czy to na słodko, czy też bardziej na słono, na przykład z dodatkiem pesto szpinakowego i jeszcze do tego dodatek rukoli. A dlaczego szpinak i rukola? Ponieważ będą to źródła azotanów, które mogą wspomóc Was na boisku i wspomóc Wasze zdolności wysiłkowe. Dlatego warto rozważyć na przykład miskę makaronu z takim pesto. Tak jak zrobić takie pesto? Blendujecie po prostu szpinak z dodatkiem na przykład oliwy i nic więcej Wam akurat do tego pesto nie będzie potrzebne. Taki sos wymieszacie sobie z makaronem, dodajecie rukolę i danie kolacyjne, które powinniście zjeść na dzień przed meczem, gotowe. Natomiast jeżeli chodzi już o poranek, to tutaj powinniście zjeść coś łatwostrawnego, jakaś kanapka, tost, miseczka płatków, naleśniki, które będą dosyć blade, nie należy ich bardzo mocno spiekać, z różnymi dodatkami, na przykład troszeczkę dżemu, miodu, kanapka może być z szynką. Generalnie staracie się też obniżyć ilość błonnika, czy też tłuszczów, które spożywacie bezpośrednio przed wysiłkiem. Ostatni posiłek przed meczem powinniście spożyć na około 2 godziny przed meczem. Jeżeli to jest właśnie ten mecz rano, a macie problem z apetytem o poranku, możecie wybrać również formę bardziej płynną, tak? Przygotować sobie koktajl na bazie mleka, wody, do tego owoce, I taki koktajl powinien Wam dać energię w trakcie meczu. Starajcie się właśnie unikać bardzo tłustych produktów. Na przykład jajka z majonezem to może nie będzie najlepszy pomysł, jeżeli chodzi o sam wysiłek, o sam mecz. Oczywiście da Wam to wiele energii, natomiast jeżeli chodzi o Wasz komfort żołądkowo-jelitowy, to mogą pojawić się problemy. Mamy już załatwiony temat meczu o poranku, natomiast co zrobić, gdy mecz mamy później? Tutaj zasady są bardzo podobne. Staramy się unikać dużej ilości błonnika, czyli wybieracie te węglowodany bardziej przetworzone, tak? Zamiast ciemnego makaronu, który spożywacie na co dzień, wybierzcie ten bardziej przetworzony, popularny biały makaron, czy też ryż na przykład biały również w tym wypadku sprawdzi się bardzo, bardzo dobrze. Unikajcie też właśnie dużych ilości tłuszczu. Mogą one stanowić pewien element dania, natomiast dosyć, dosyć niewielki. Możemy umownie sobie przyjąć, że im bliżej meczu, tym ta ilość węglowodanów, o którą musicie zadbać, będzie się zmniejszać. I tak kolejno, na 4 godziny przed meczem możemy sobie mniej więcej założyć, że będziecie spożywać 4 gramy węglowodanów na kilogram masy ciała i kolejno będziemy postępować w ten sam sposób na 3 godziny, na 2 godziny przed meczem, gdzie ilość godzin będzie też nam wskazywała, ile gramów węglowodanów powinniśmy przyjąć w takim posiłku. Tak więc taką zasadę możecie przyjąć, natomiast to jest bardzo takie łopatologiczne podejście, natomiast też na początku Wam ułatwi wiele spraw. Postarajcie się również o to, żeby te posiłki były jak najmniejsze objętościowo, żeby one dały Wam energię, ale nie obciążały zbytnio Waszego przewodu pokarmowego. I taki posiłek na od 3 do 5 godzin może być wystarczający. Taki większy posiłek może dać Wam energię już do samego meczu, a tematem żywienia w trakcie meczu zajmiemy się w innym odcinku. Natomiast będą osoby, które będą potrzebować dodatkowego wsparcia żywieniowego jeszcze na półtorej, a nawet do pół godziny przed meczem. I jeżeli planujecie na przykład spożycie posiłku na godzinę przed meczem, niech to będzie coś lekkiego, jakaś kanapka, na przykład z chudą szynką, kanapka z dżemem, z miodem. Wybierzcie wtedy chleb pszenny, żeby nie obciążał waszego przewodu pokarmowego. Takie przekąski, które będziecie na przykład spożywać na 30 minut przed meczem, żeby zawierały 25 do 30 gramów węglowodanów. Na przykład może być to żel energetyczny. Często też spotkacie się z sytuacją w trakcie oglądania meczów, że zawodnik wychodząc na boisko, jeszcze już wychodząc bezpośrednio, po prostu sobie spożywa żelka. I równie dobrze możecie zrobić to w ten sam sposób. Jeżeli czujecie, że potrzebujecie więcej energii, możecie wychodząc na sam mecz jeszcze sobie zaaplikować jednego żela energetycznego. Natomiast pamiętajcie, że musicie go wtedy popić, żeby nie było właśnie problemów żołądkowo-jelitowych. Natomiast na rynku są dostępne izożele i w takim wypadku, gdybyście mieli izożel, nie musicie dodatkowo go popijać.
Jeżeli już wiecie mniej więcej, jak przygotować się do meczu pod kątem żywieniowym, tak? Czyli zwiększamy na dzień przed meczem ilość węglowodanów. Jeżeli macie dzień rano, to musicie większą uwagę przykuć do tego, co spożywacie na kolację. Następnie śniadanie w dzień meczowy. Postarajcie się zjeść, nawet jeżeli to miałby właśnie być ten koktajl, ale żebyście zjedli coś. Nie idźcie na mecz na totalnie pusty żołądek. To naprawdę nie jest dobre środowisko dla naszego organizmu, jeżeli chodzi o wysiłek fizyczny. Natomiast jeżeli macie mecz później, możecie dzień rozpocząć od śniadania, następnie może być to na przykład taka większa porcja, następnie jakaś przekąska i kolejno macie mecz. Im dłużej musicie czekać w trakcie dnia na mecz, na przykład gracie go po południu, to zasady są takie same, tak? Tylko po prostu liczba posiłków, jakie musicie spożyć do tego momentu, jest większa. Natomiast ostatni duży posiłek na od 3 do 5 godzin przed wysiłkiem, ewentualnie pomiędzy tym ostatnim posiłkiem a meczem jeszcze jakaś przekąska stricte węglowodanowa, bardziej w kierunku łatwo strawnym na 90 do 30 minut przed meczem. No i to są główne zasady, o których powinniście pamiętać. I jeszcze jedno w nawiązaniu do tego, o czym mówiłem ostatnio. Pamiętajcie o tym, żeby odpowiednio się nawodnić już na dzień przed meczem i w trakcie dnia meczowego, żeby cały czas ten aspekt po prostu sobie monitorować i te dwie rzeczy, czyli nawodnienie i odpowiednie pożywienie przed meczem powinno Was bardzo dobrze przygotować i naładować Wasze mięśnie, dzięki czemu ta dostępność paliwa dla mięśni będzie wysoka, a co za tym idzie, będziecie w stanie lepiej zaprezentować się na boisku. Dziękuję za uwagę, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!